Witam Was bardzo serdecznie w te upalne dni. Dzisiaj o tym, jak prowadzić akwarium na parapecie. <clears throat> Moim zdaniem kluczem do całego zabawy z akwarium na parapecie leży w ograniczeniu światła, w dostępie do tego zbiornika, bo gdyby tego tła nie było, to na pewno w momencie tutaj w tym akwarium wszystko by się nam zagloniło. Ja używam takiej oto kalki. Jest to po prostu półprzezroczysty materiał, dość taki sztywny, bym powiedział, który sobie z tyłu tam montujemy. Daje dodatkowo taki efekt, bo wydaje się, jakby tam była taka jakaś taka przestrzeń po prostu. To jest jeden z kluczów, bym powiedział, do tego, żeby nam się fajnie prowadziło akwarium. Trochę trzęsie. Dlaczego? Dlatego, że teraz wezmę, zasłonię swoją, tu mam taką roletę, czy nie wiem, zwał to jak chciał. Opuszczamy i w tym momencie zaciemniamy nasze akwarium. Nawet teraz ciężko, prawie nic nie widać, ale w słoneczne bardzo dni to właśnie jest dodatkowa metoda ograniczenia ilości światła. Ja w sumie to stosuję rzadko, nie trzeba, nie bójcie się, jeżeli nie macie takiej rolety. Nie jest to po prostu takie konieczne. W sumie wystarczy <clears throat> ta kalka z tyłu i będzie już naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Zdarzało mi się na samym początku w innym akwarium, w innym parapeciaku, że brałem i był to low-tech, świeżo założony, to naprawdę upalne dni słoneczne, a tutaj jest strona południowo-wschodnia, także tego słońca jest sporo, chociaż tam troszeczkę mamy cienia od tego drzewa. Zdarzało mi się, że bardzo bomblowały rośliny. To na początku w takie dni brałem kawałeczek kalki i tutaj od góry tego akwarium też sobie kładłem, czy po prostu jakąś tam szybkę, tak żeby delikatnie ograniczyć. Ale to już są takie anomalia. Zwykle jeżeli damy tą kalkę, to i fajnie wygląda i mamy tego światła zwykle akurat. W zimie niestety zdarza mi się, że tutaj troszeczkę w tych akwariach, parapeciakach świecę światła.
I uwierzcie, akwaria mają się całkiem dobrze. Kto chciałby zobaczyć, może sobie tam wejść na filmik o prętnikach na przykład. Tam widać, jak to akwarium funkcjonowało. Chciałem jeszcze poruszyć drugi temat, mianowicie brzydka grzałka w naszym akwarium. Jak to wygląda, zaraz Wam pokażę. I tak właśnie wyglądało akwarium bez tego tła i akwarium, gdzie po prostu widać było tą grzałkę. Jak jest lepiej, sami po prostu ocencie. A co trzeba zrobić? No wystarczy kawałeczek żyłki, jakiś najlepiej płaski kawałeczek korzenia, troszeczkę żyłki. No moim zdaniem warto. Mam jeszcze drugi temat, mianowicie ten filterek. Jeżeli będziecie zainteresowani, mogę jak najbardziej coś na ten temat powiedzieć. Niedawno go kupiłem. Ma kilka fajnych funkcji, a jest super, bo to jest akwarium <clears throat> dosłownie 10 litrów, więc nie może być tutaj jakiś filtr, a ten sprawuje się jak na razie super, ale o tym być może w którymś z kolejnych filmików. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa!